W zadaniu 25 musimy ustawić liczby a, b, c oraz d w kolejności malejącej. Żeby to zrobić, na początku doprowadzimy te liczby do możliwie najprostszej postaci i dopiero wtedy ustawimy je w kolejności malejącej. Zatem spójrzmy na początek na liczbę a. Liczba a jest równa 5 podniesione do potęgi czwartej i wszystko jeszcze raz podniesione do potęgi trzeciej. Wiemy, że w takiej sytuacji, jeżeli jakąś liczbę podnosimy raz do potęgi, a potem wszystko jeszcze raz do kolejnej potęgi, to te wykładniki się mnoży, czyli ostatecznie otrzymujemy liczbę 5 podniesione do potęgi 4 razy 3, czyli ostatecznie jest to 5 w potędze 12. Ok, spójrzmy teraz na liczbę b. Liczba b jest równa 5 podniesione do potęgi piątej plus jeszcze raz 5 podniesione do potęgi piątej. No i w sytuacji, gdy dodajemy do siebie dwie potęgi, to zazwyczaj nie możemy nic mądrego zrobić. W tym przypadku widać, że dodajemy do siebie dwie takie same liczby, więc możemy krócej taką liczbę zapisać jako 2 razy 5 do potęgi piątej. Teraz przejdźmy do liczby c. Liczba c jest równa 5 do 12 podzielić na 5 do siódmej. No i w sytuacji, gdy dzielimy potęgi o takich samych podstawach, to odejmujemy wówczas wykładniki, czyli w tej sytuacji otrzymamy 5 w potędze 12 minus 7, czyli 5 w potędze piątej. No i ostatnia liczba, liczba d, jest równa 5 do trzeciej razy 5 do szóstej. No i jeżeli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wówczas dodajemy wykładniki, czyli otrzymamy w tej sytuacji 5 w potędze 3 plus 6, czyli ostatecznie 5 w potędze dziewiątej. No i teraz możemy już ustawić nasze liczby w kolejności malejącej, czyli szukamy największej z tych czterech liczb. No i wyraźnie widać, że największa jest liczba a, 5 w potędze 12, czyli piszemy najpierw liczbę a. Kolejna liczba mniejsza od liczby a to liczba d, 5 w potędze dziewiątej, czyli piszemy, że a jest większe od d, d jest większe od kolejna liczba większa spośród liczb b i c, no to oczywiście liczba b jest dwa razy większa od liczby c, czyli dalej mamy liczbę b, no i na końcu jest liczba c. Zatem odpowiedzią do naszego zadania będzie odpowiedź b.